Jedną czwartą. Jest! Cztery! Teraz trafiłem też! Cztery jeden.
No i się zatrzymują, to jest łatwiej.
Co ty gadasz? Ja teraz trafię.
No nie no!
Popatrz na mnie.
Cztery jeden.
Co to jest? Jeszcze ja teraz trafię.
Nie, nie będzie.
Kuba mocniej. Kuba, dawaj od razu bierz piłę, bo oni czekają. Patrzcie, szkoda czasu.
Jest!
Brawo, Max. pięć jeden dla niebieskich znowu.
Jo, ej, my to wygramy na luzie, szczerze. Sześć. Od piłki się odbiło.
pięć dwa.
Szybciej. Tak by było.
Kuba, dawaj szybciej.
No, Bodzio!
Oni czekają.
Ile jest?
Bodzio, szybko!
Nie ma. pięć trzy. Ale nie weszło. pięć trzy, dawaj Maciek, pięć trzy. Spokojnie Maciek, wyceluj.
Ej, wymyśliłem nowego Houdini w piłce.
pięć cztery. Marcel, przyspiesz tempo. pięć cztery dla niebieskich. sześć cztery.
Ja potem!
siedem cztery. siedem pięć. siedem sześć. Kończy szybciej!
Szybciej, Kądziu, traf to!
siedem sześć. osiem sześć. Uciekaj, Kądziu, bo cię trafi.
Jest!
osiem siedem.
Dawaj!
Wszystko trafimy.
osiem siedem. Szybciej, Marcel.
Szybko! Jest!
Nie ma.
Jest to! Podaj tu! Ja może trafię. Dawaj, traf to!
Panie Maciek.
Jest!
Kuba mocniej, Kuba mocniej.
dziewięć sześć.
Nie!
dziewięć siedem.
dziewięć osiem.
dziesięć osiem.
dziesięć osiem, ostatnie dwa punkty, Kuby musicie trafić wszyscy.
Wszyscy trafiamy teraz!
Jeszcze dwa!
dziesięć osiem.
Traf, Maksik!
Nie!
dziesięć dziewięć. Leszczu, traf.
Dawać wszyscy! Błagam, Mami,
Trafiajcie!
Jest dobrze!
Teraz dziewięć.
Dawaj, szybciej!
Ale...
Spokojnie, siły ma to!
Jest!
jedenaście dziesięć, dawaj Kądziu, Kądziu.
Dawaj! Kądziu, trafiamy!
Mourinho, graj!
Dawaj! Lekko!
Mourinho!
Traf! Nie! Przesuń się! Filip!